Cześć, witajcie, to jest kolejny kwadrans, a dzisiaj gramy w Heroes Online, czyli kolejną przeglądarkową propozycję od Ubisoftu, również free-to-playową, ale jak najbardziej rozbudowaną grę. Nie jest to jakiś prosty przeglądarkowy klikacz, tylko po prostu pełnoprawna produkcja działająca po prostu w przeglądarce, co się bardzo ceni, bo gra jest lekka i naprawdę mimo tego, że mamy do czynienia z grą przeglądarkową, to dosyć rozbudowana. Fani Heroesów powinni tutaj znaleźć całkiem sporo rzeczy, które powinny ich usatysfakcjonować. Ja zawsze powtarzam, że bliżej mojemu sercu jest seria Disciples, natomiast wkręciłem się w tych Heroesów i nie ukrywam, że bardzo mi się podobają. Jakiś czas temu rozdawaliśmy kody do bety. W tej chwili jest już ona otwarta, więc każdy może spróbować swoich sił. No i na czym polega ta gra? Heroes Online. Sam tytuł już mówi nam wiele. Tego, czego powinniśmy się spodziewać, to oczywiście takie trzy filary rozgrywki, które właściwie stanowiły chociażby o olbrzymiej grywalności Heroesów 3. Mamy tutaj eksplorację mapy, mamy tutaj budowanie miasta oraz mamy oczywiście walkę, która dzieje się w systemie turowym na heksach, ale do niej przejdziemy w odpowiednim czasie. Na razie jesteśmy tutaj w obozie na samym początku gry, a to dlaczego? Dlatego, że tutaj jest również moje miasto, które sobie powoli rozbudowuję. Gamezillopolis, jak widzicie, nazwałem tak moje miasteczko. No i tutaj powoli rozbudowujemy sobie po kolei nowe budynki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest dosyć istotny ten wątek mikropłatności w tej grze, który jest całkiem fajnie rozwiązany. Nie da się powiedzieć, że tutaj mamy do czynienia z grą pay to win. Otóż, moi drodzy, ta waluta premium, czyli pieczęcie bohatera, za którą możemy kupić większość takich bonusowych rzeczy, to oczywiście waluta płatna, ale przede wszystkim służy ona do przyspieszania naszego progresu w grze. Raczej nie ma wpływu na naszą zdolność bojową, na nasze możliwości w walce. Oczywiście pozwala szybciej zrekrutować oddziały i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie jest to zdecydowanie decydujące podczas gry. Progres tutaj osiąga się dosyć wolno, jak to we wszystkich grach online. Ciężki grind nas czeka, żeby jakiś szybszy progres osiągnąć, no ale jeżeli ktoś to lubi, to jak najbardziej przypadnie mu ta gra pod tym względem do gustu, bo po prostu codziennie pojawiają się nowe daily questy, właściwie te same daily questy co codzień, ale możemy liczyć na to, że jest jak grindować i jest jak się wzbogacać. Miasto rozbudowujemy sobie bardzo powoli, ale przynosi ono całkiem sporo korzyści. Mamy również, tak jak mówiłem, zarysowaną oś fabularną. W tej chwili w grze są dostępne dwie frakcje, czyli przystań i bodajże Nie chciałbym was skłamać, ale frakcja nieumarłych bądź coś ten deseń. W każdym razie na razie te dwie są dostępne w grze. No i jak widzicie, mój poziom to już poziom 12. Mówię już, ponieważ te poziomy już się zaczynają powoli wbijać, nie tak jak na początku, że jednego dnia wbijałem chyba z 6 czy 7. W każdym razie teraz idzie mi to już znacznie wolniej. Jesteśmy w takim momencie fabularnym, że czeka mnie walka z bossem. Bossem, który jest tutaj, ale to do niego dojdziemy za chwilę. Na razie rozejrzyjmy się jeszcze po mieście. Jak widzicie, ta eksploracja mapy powolutku, ten nasz bohater drepcze, także nie ma tutaj zbyt wiele pośpiechu. Możemy sobie kupić runę, która przyspiesza znacząco naszą prędkość na tej mapie, ale szczerze mówiąc to można się i bez tego obyć, bo tak naprawdę nie jest to jakieś niezbędne, żeby się szybciej poruszać. Oczywiście bardzo przydatne, w szczególności kiedy mamy boosty, na przykład z kapliczek, tak jak ten boost tutaj, który dodaje mi całkiem sporo many. Będzie trwał jeszcze przez 11 minut, więc myślę, że dobrze będzie teraz się doposażyć. Wsadzimy tę runę nadziei i mniejszy odłamek doświadczenia, żeby zdobyć więcej XP po walce. I spróbujemy podjąć walkę z tym bossem. Jest to trudna walka. Dlaczego? Dlatego, że jest ona dwuetapowa. Jak widzicie, walka z bossem. Gra sama proponuje mi, żeby zaprosić do walki innego gracza, przy czym należy zaznaczyć, że kiedy walczymy w teamie z innym graczem, to bądź też z innymi graczami, no to wtedy nasi przeciwnicy, myślę, że jest to proporcjonalne, proporcjonalnie przybywa im siły, zarówno ilości jednostek, jak i zdrowia. Jeśli mamy do czynienia z pojedynczym bossem na przykład, no to czasami może się okazać, że walka z sojusznikiem przeciwko przeciwnikowi <laughs> potrafi być trudniejsza niż walka solo z takim oponentem, także czasami warto spróbować swoich sił samemu. Ja na przykład poprzedniego bossa, Czerwia z otchłani, pokonałem sam i znacznie łatwiej było mi to zrobić niż gdy grałem wcześniej z innym graczem, próbowałem mu pomóc pokonać tego przeciwnika. No dobrze, to jest pole walki. Jak widzicie, w tej chwili mamy Herosa po drugiej stronie przeciwnego. On podobnie jak mój jest poza mapą i w zasadzie tylko w swojej turze może wykonywać różnego rodzaju ataki opierające się na umiejętnościach. Tutaj levelowanie naszego bohatera no, jest dosyć proste. Oczywiście zdobywamy poziom doświadczenia, podnoszą nam się statystyki, wybieramy nowe umiejętności z pewnej puli, z pewnego drzewka, no i zakładamy nowe, lepsze wyposażenie, także pełna klasyka w tym aspekcie rozgrywki. Spójrzmy, co mamy na mapie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych przeciwnych oddziałów, no i bohatera. Spójrzmy na moje skille. Co my tu mamy?
Myślę, że na tym etapie możemy się pokusić po prostu o próbę użycia słonecznego promienia, który jest podstawowym atakiem mojego kleryka. Poczekamy, aż te jednostki się skupią trochę bardziej wokół siebie i wtedy spróbujemy jakoś zaatakować je atakiem obszarowym, bardzo silnym, pochłaniającym dużo many, natomiast niewątpliwie przynoszącym bardzo dobre rezultaty. Znowu moja kolej. Co jeszcze mamy tutaj na ekranie? Tutaj mamy kolejność, jaka jest w walce. Tu jest okienko moich jednostek. Mogę sobie podejrzeć również jednostki przeciwnika, klikając na nie prawym przyciskiem myszy. Mogę sobie zobaczyć, jakie mają umiejętności, statystyki, etc., etc. Wykonajmy jakiś ruch. Dobrze jest łuczników stawiać blisko gwardzistów, ponieważ gwardziści mają umiejętność pasywną polegającą na tym, że bronią jednostki ustawione blisko nich, dzięki czemu otrzymują one mniejsze obrażenia. No i pierwszy atak naszego wrogiego herosa. Myślę, że jeszcze się wstrzymam z tym atakiem obszarowym, natomiast teraz spróbujemy osłabić jednostki przeciwnika tak, żeby miały mniej życia i chyba zadawały mniej obrażeń. Nie wiem, nie doczytałem, czy to właśnie taki efekt daje ten czar. W każdym razie już widzę, że będą próbowali mnie oflankować, więc spróbujemy ich tutaj zaciągnąć do walki, wyjść im trochę naprzeciw. Chciałbym też trzymać blisko siebie swoje jednostki, ponieważ w odpowiedniej chwili chciałbym użyć czaru leczącego. To jest również czar działający obszarowo, zatem raczej starałbym się tutaj utrzymać wszystkie moje oddziały w kupie, nie rozpraszać ich, ponieważ może to być zgubne w późniejszej fazie walki, kiedy już skończy mi się mana i będzie to dosyć problematyczne. Tymi jegomościami pasowałoby się zająć, ponieważ są silni, zadają dużo obrażeń, więc im prędzej się ich pozbędę, tym lepiej dla mnie. Tak. No, w tej chwili muszę wycofać mojego łucznika co najmniej o jedno pole od przeciwnika, żeby móc oddać strzał z łuku. Łucznicy nie są zbyt skuteczni na krótkie dystanse, natomiast ten łucznik nie musi się ruszać, więc starczy mu inicjatywy na to, aby użyć swojego skilla, dzięki czemu prawdopodobnie za dwie tury, może za jedną uda mi się wyeliminować tę jednostkę przeciwnika, co będzie bardzo korzystne dla dalszego przebiegu walki, ponieważ, tak jak mówiłem, jest to dosyć silny oddział i mogłoby być problematyczne dalsze utrzymywanie go w walce. O, nawet teraz mi się uda przy niewielkim zużyciu many absolutnie całkowicie wykluczyć ten oddział z walki, co oczywiście było bardzo przydatne. Jak widzicie, nie udało mi się tutaj utrzymać przeciwników, chociaż nadal mam trzech w obszarze. Myślę, że to będzie dobry moment, żeby użyć ataku obszarowego, żeby jak najszybciej i jak najwięcej jednostek tutaj zniszczyć. Co my tu mamy? Spróbujemy zajść przeciwnika od tyłu, dzięki czemu zadam mu więcej obrażeń niż gdybym atakował z przodu. To oczywiście również ma znaczenie. Podobnie ta jednostka i tutaj utworzymy taki mur, aby oni nie mogli tędy przechodzić do moich łuczników. Tutaj otwieram oczywiście pole, ale zobaczymy, jak to się będzie rozgrywało. Dobra, czas na obszarówkę. Tak właśnie to miało wyglądać. Doskonały atak, silny. No a teraz wróćmy do prozy życia codziennego. Spróbujemy się zająć tą jednostką, która tutaj moje oddziały łucznicze powoli próbuje kasować. Tego łucznika również wycofamy. Tak jak mówiłem, atak z pewnej odległości jest znacznie bardziej skuteczny niż bezpośredni atak wręcz. Moje jednostki otrzymują obrażenia gdzieś tam w czasie, ponieważ bohater rzucił na nich czar, który powoduje oparzenia zadawane co turę. Spójrzmy, jak my tutaj mamy wszystko. No tutaj pasowałoby tego gościa skasować, bo znowu zagraża moim łucznikom, więc im więcej jednostek wyeliminuję w tej chwili, tym lepiej dla mnie i dla moich oddziałów. Fajnie, bo znowu się skupiają wszyscy w jednym miejscu, więc to jest dla mnie bardzo korzystne. Ten oddział już prawdopodobnie przestanie istnieć. Nie, dwie jednostki jeszcze zostały. Dobra, lecimy z odsieczą do moich łuczników. Tutaj nie mamy zbyt wiele możliwości. Aha, mogę jeszcze zaatakować. Dobrze, to się w takim razie pozbędziemy tych przeciwników i otworzymy sobie drogę tutaj. Dzięki czemu wyeliminujemy kolejny oddział. Co teraz zrobić? Jeszcze za wcześnie chyba jest na użycie czarów leczących. Próbujemy wyeliminować tę najsilniejszą jednostkę. Ta walka teraz mi idzie znacznie łatwiej niż przy poprzednim moim podejściu. Jeszcze miałem level 11, także mniej moich jednostek w walce i generalnie zostałem właściwie dosyć mocno rozbity w tym pierwszym etapie walki. Do drugiego przystąpiłem z tym samym składem jednostek, który został mi po pierwszej turze, właściwie po pierwszym etapie tej walki, bo tura to tutaj zupełnie inne pojęcie, także no już w drugiej turze niestety musiałem poddać walkę, bo nie miało to sensu. Oj, pomyliły mi się jednostki, chciałem tak naprawdę zrobić to troszeczkę inaczej, no ale myślę, że kolejny atak obszarowy ostudzi zapędy przeciwników w tym miejscu. I teraz tak, mam ich ustawionych doskonale do obszarówki, natomiast nie ukrywam, że chciałbym też skupić moje jednostki bliżej siebie, co też spróbujemy uczynić, tak aby móc je jeszcze chociaż raz uleczyć podczas tej walki.
Nie, tym atakiem nie będę atakował, bo on zakończy walkę, ten też nie. To może po prostu rzucimy sanktuarium na tego łucznika. Skupimy jednostki. Spójrzmy, jak będzie przebiegała jeszcze tura. Tu włączymy obronę. Będzie to korzystniejszy wariant niż gdybym zabił już teraz tego przeciwnika. Pozwoli mi to uleczyć kilka moich jednostek. Także żebym przed kolejnym pojedynkiem troszeczkę odbudował moje siły. No tak, ale przeczekałem i proszę bardzo, zgromadziłem moje jednostki, a tu bohater przeciwnika ma czar obszarowy, który jeszcze trochę mnie podgryzł, no ale szybko zregenerowałem całkiem sporo moich sił. Na razie niestety te jednostki muszą przeczekać. Mój bohater ma teraz możliwość ruchu. No i myślę, że tym ostatnim ciosem zakończymy. Nie jest najgorzej, zachowałem całkiem sporo jednostek, także przechodzimy do drugiego etapu tej walki w całkiem niezłym składzie, znacznie lepszym niż, tak jak mówiłem poprzednim razem. Mi to poszło, także jestem dobrej myśli. W Heroesach trzeba myśleć, niewątpliwie tutaj, jeżeli zapomnimy o pewnych aspektach, no to może się to znacznie gorzej skończyć dla nas niż wtedy, gdy cały czas mamy gdzieś tam z tyłu głowy te zasady, którymi ta gra się kieruje. Obszarówka od razu leci na tych przeciwników. Im szybciej ich podgryzę, tym lepiej. Tak naprawdę zależy mi tylko na zabiciu bossa. Reszta jednostek przeciwnika to są tacy przeszkadzacze, więc może po prostu nie będę się na nich skupiał. Chociaż z tej strony warto by było chociaż tę najsilniejszą jednostkę, najbardziej liczebny oddział troszeczkę zredukować, żeby mniej zagrażał moim łucznikom tutaj. Łucznicy to są bardzo dobre jednostki. Dlaczego? Dlatego, że zadają naprawdę mnóstwo obrażeń, a poza tym mają ten skill shot, który pozwala na zadanie całkiem sporej liczby obrażeń. No i myślę, że w tym pojedynku siłę mojego herosa będę skupiał przede wszystkim na bossie, na bohaterze przeciwników. To będzie dobry wariant, gdyż tak naprawdę szybko pozwoli mi zredukować jego zdrowie, a reszta moich jednostek będzie mogła zająć się przeciwnymi oddziałami. Może łucznicy też tutaj ich zaangażuję do ataku na bohatera. Nie jest to już tak trudna walka jak ten pierwszy etap. Tak mi się wydaje, że tutaj będzie znacznie prościej pokonać tego przeciwnika i myślę, że uda mi się osiągnąć progres. Jak widzicie, ten boss pilnuje tego portalu, więc wszystko układa się jak na razie po mojej myśli. Kolejna obszarówka i oddział wyeliminowany, bardzo dobrze. Ten tutaj nie zainteresował się w ogóle moimi łucznikami, co mnie bardzo cieszy, ponieważ łucznicy są znacznie mniej wytrzymali niż gwardziści. Ci zaś tutaj wmieszali się w walkę z tymi oddziałami i Może teraz zrobimy tak, że mój heros pomoże im w walce, natomiast łucznicy skupią się na ataku bohatera, chociaż jak widzicie, ten sam tutaj już się wyrwał do walki, no i jest to kłopotliwe położenie, ale tak naprawdę ten pojedynek kończy się już w tej chwili, ponieważ pokonałem bossa, więc ten pojedynek kończy się zwycięstwem. Tak jak mówiłem, ten drugi etap był znacznie prostszy, nawet jestem zaskoczony, że aż tak łatwo mi poszło. Jakieś fajne artefakty wpadły, super. Dużo, bardzo dużo doświadczenia, 866 punktów to jest bardzo wiele na tym etapie rozgrywki. No i ta walka poszła naprawdę sprawnie. Obawiałem się, że będzie kompromitacja, że przegram i że generalnie ten pojedynek może nie jest zbyt dobrym wariantem do kwagransu, ale tak naprawdę gdybym biegał po mapie i toczył walki z przeciwnikami na mapie, no to by byłoby to nudne, bo większość z nich już nie stanowi żadnego wyzwania dla mojego herosa. Jak widzicie, quest fabularny związany z główną osią fabularną, więc 300 pieczęci bohatera, czyli tej waluty premium, wpadło do mojej kieszeni, plus kolejna porcja doświadczenia. Naprawdę opłacało się zrobić tego questa, no ale tak jak mówiłem, jest on niezbędny, żeby popchnąć fabułę do przodu. Jak widzicie, osiągnięcie wpadło. Kolejne zadanie przyjmuję. No i co teraz? Czarnolas. Sokole gniazdo. Dobra. Ruszamy w podróż. No cześć. To jest chyba stolica z tego, co doczytałem, jeśli dobrze doczytałem. Idziemy oddać questa i będziemy powoli kończyć ten kwagrans, moi drodzy. Heroes Online. Gra przeglądarkowa, free to play. Płatności wcale jakoś nie doskwierają. Nie ma tutaj pay to win, co bardzo, bardzo cieszy. Oczywiście jeśli ma ktoś ochotę kupować, no to są odpowiednie pakiety, często z jakimiś zniżkami, natomiast nie jest to absolutnie niezbędne do tego, aby osiągnąć progres. Ja ten 12 level wbiłem bez kupowania czegokolwiek za żywą gotówkę, za prawdziwe pieniądze, także polecam serdecznie sprawdzić chociaż, jeżeli jesteście fanami turowych strategii, no to Heroes Online może naprawdę przypaść wam do gustu, tym bardziej, że jest to gra nie aż tak strasznie angażująca jak, nie wiem, takie pudełkowe Heroesy, a naprawdę bardzo, bardzo grywalna. Troszeczkę potrafi się znużyć, ale jeżeli będziecie sobie dawkować to w odpowiednich proporcjach, no to myślę, że ta gra starczy wam na bardzo, bardzo długo. Ja już się z wami dzisiaj żegnam. Dzięki za uwagę. Rozdział drugi się rozpoczął. Proszę bardzo, jak pięknie. Coś się kończy, coś się zaczyna. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.